W dzisiejszym odcinku dokonamy naprawy pada od PlayStation 5, który niczym nasze nastoletnie dzieci powoli zaczyna żyć własnym życiem. A dokładniej mówiąc, chodzi o lewy analog, który ma tak zwany stick drift. Zapraszam! Jak przy każdej jednej naprawie przystało, należy zacząć od rozebrania pada na części. Pokażę Wam, w którym miejscu znajdują się tutaj śrubeczki, które musimy wykręcić, a później wideo zostanie przyspieszone, gdyż nie wydaje mi się, aby interesowało Was, z jaką to zaparczywością próbuję tego pada rozkręcić. A żeby dostać się do dwóch pierwszych śrubeczek, z gracją otyłego zapaśnika sumo musiałem zdjąć ten plastik. Pierwsze dwie śrubeczki znajdują się na samym dole pada. Kolejne dwie schowane są za tymi oto tutaj triggerami, które z pomocą niewielkiej siły perswazji muszę usunąć. Także więc po pokazaniu Wam lokalizacji wszystkich czterech śrubeczek, to wideo teraz przyspieszę. Gdy oczom naszym ukazał się las krzyży, sprawdźmy zużycie naszych analogów. Jeżeli chodzi o samo zużycie mechanizmu, jest ono minimalne.
Przy tego typu naprawach analogów zawsze sprawdzam, w jaki sposób zachowuje się mechanizm. Jeżeli w żaden sposób, przepraszam, nie w żaden sposób, jeżeli mechanizm nie chce powrócić do pozycji środkowej, wymieniam całość. Natomiast tak jak tutaj, oryginalny mechanizm jest ok. Teraz, zanim zaczniecie myśleć, że jestem skąpiradłem, oryginalny mechanizm ma to do siebie, że czuje się kompletnie inaczej niż ten z zamiennika. Temu, jeżeli jestem w stanie zachować oryginalny środek, zawsze staram się to zrobić. Tutaj bym powiedział, że wydaje się to prawie nowe. A więc w tym odcinku, zamiast wymieniać całego analoga, wymienię same tylko jego końcóweczki. Pokażę Wam bardziej bliżej pod kamerką. Same te części tutaj odpowiedzialne za sczytywanie ruchu naszego analoga. A żebyście to lepiej widzieli, zrobię to pod mikroskopem. Interesuje nas dokładnie ten oto tutaj analog. Zacznę od odpięcia naszych sprężynek, używając delikatnej siły perswazji mojej pensety. Dokładnie to samo zrobię teraz z drugiej strony. Interesują nas te tutaj, tak samo jak te tutaj, trzy punkty przylutowania. Jak widzicie, obydwa potencjometry, tudzież czujniki położenia naszego analoga zostały usunięte. I tak jak powiedziałem, ten analog, sposób w jaki się porusza, mi osobiście wydaje się, że jest nowy. W zamienniku nie uświadczymy tej samej finezji ruchu, pomijając to, iż wygląda bardzo podobnie. Chodzi o samą jakość użytych plastików i materiałów. Także więc, aby nasz zamiennik bez potrzeby lutowania całego analoga działał z naszym starym, usuniemy te oto tutaj boczki, potencjometry, które następnie obsadzę w miejsce starych.
Pięknie, jest w stanie wykonać pełen zakres ruchów. Tak samo jak i z tym. Następnym krokiem będzie krok odwrotny do procesu lutowania. O, właśnie wyostrzyłem nam obraz. A procesem odwrotnym do procesu odlutowania, przepraszam. Teraz będzie proces odwrotny do procesu odlutowywania, czyli przylutowanie naszych potencjometrów. Szczoteczka jest delikatnie ubrudniona w paście termoprzewodzącej. Na szczęście jest to pasta termo, a nie elektrycznie przewodząca. Wrzucę obraz na moją normalną kamerkę. Skręćmy tego pada. Podłączę go pod laptopa i dokonam procesu kalibracji lewego analoga. A teraz przed nami najmniej fajna część zadania, czyli wykonanie procesów odwrotnych, które wykonaliśmy do tej pory. I dokonajmy ostatniego procesu naszej wyprawy, czyli kalibracji lewego analoga. Ku temu nawet nie tyle, że zmienię kamerę, ale dokonam przerzucenia obrazu na Zobaczycie, jakiej strony internetowej ku temu używam. Strona, której używam do kalibracji naszego pada, jest widoczna teraz na ekranie. Na sam początek zacznę od podpięcia pada, wciśnięcia klawisza PlayStation, a teraz klawisz Connect. No i połącz. Tak jak widać, szczerze nie będę nawet kłamał, kalibracja lewego analoga wcale nie jest taka zła. Prawy jest idealny.
To już w tej chwili bez znaczenia. Przekalibrujmy go. Najpierw skalibrujmy pełen zakres ruchów naszych analogów, czyli klikamy Calibrate Stick Range. Teraz ruszamy naszymi analogami po pełnej linii obrotu. Tyle mi wystarczy. No i klawisz Done. Kolejnym krokiem będzie kalibracja centrum, centra, center. Po prostu kliknijmy na Calibrate Stick Center. Oczywiście po przeczytaniu dużej ilości mądrych informacji kliknijmy klawisz Start. Pierwszy krok to przesunięcie naszych analogów w lewy górny róg. A teraz klawisz Continue. Następnie mamy Top Right Corner, czyli prawy górny róg. No i Continue. Następnie Bottom Left Corner, lewy dolny róg. Continue. Czwarty, ostatni krok, prawy dolny róg. Jako że nie jest to kanał poświęcony nauce języka angielskiego, po prostu jest to prawy dolny róg. Kontynuuj. Done. Zobaczmy, czy nasz lewy analog został skalibrowany. Nie będę kłamał, z samej kalibracji jestem naprawdę zadowolony. Także więc zmiana kamery. I na scenę wrócił nasz pad. <clears throat> Także więc pokazałem Wam, w jaki sposób dokonuję wymiany analogów w padzie od konsoli PlayStation 5. Nie zawsze wymianie podlega cały analog. Wiem, dużo osób tutaj może na chwilę obecną ze mną się kłócić, krzyczeć, lecz cóż, komentarze są wyłączone, a więc po prostu krzyczcie sobie w ciszy i opłakujcie swój ból sami. Też tak jak powiedziałem wcześniej, często zamienniki, sam tutaj plastik, nie będę kłamał, nie jest jakiś super jakościowo. Po prostu to ma być to tani działający zamiennik. Jeżeli chodzi o same potencjometry, tutaj zasada działania się nie zmienia, jakość tego chociażby oryginalnego z zamiennikiem jest naprawdę bardzo zbliżona. A w następnym odcinku, który będę robił odnośnie też wymiany analogów PlayStation 5, wymienimy nasz analog na to.
Przyznaję, jeszcze tego nie używałem, a słyszałem, iż jest to bardzo dobre. Są to nowe rodzaje analogów o tak zwanym efekcie halo, halo effect, które zamiast normalnego potencjometru opartego na jala sprężynce, która porusza się po talerzu, mają tutaj niewielki magnesik, który szczytuje położenie samego analoga. Efekty halo mają mieć lepszą żywotność od oryginalnych analogów, a także większą precyzję. Szczerze, chcę się o tym sam przekonać. A póki co skręcam tego pada. A Wam pragnę podziękować za wspólnie spędzony czas ze mną i pragnę Was zaprosić do kolejnego odcinka. Także więc pozdrawiam i do widzenia.